No dzień dobry, dzień dobry, moje kochane wagi. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od 30 sierpnia do 5 września. Ja pierdziu, już wrzesień, czujecie? Masakra. No ale dobrze, zbliża się nasz sezon, więc ja tam czekam na swoje urodzinki. <laughs> Kochani, pamiętajcie, że są to czytania ogólne, więc no nie będą rezonować ze wszystkimi. Bierzcie tylko to, co dla Was, resztę zostawcie. Do moich nowych słuchaczy zajrzyjcie proszę do opisu pod filmem, znajdziecie tam kilka ważnych informacji na mój temat. Zachęcam Was. No i co, łapeczka w górę, zasubskrybujcie kanał, jeśli Wam się tu spodoba, zostawcie komentarz, jeśli macie ochotę, zawsze mi miło czytać Wasze komentarze. No i co? Życzę miłego oglądania, kochani. Lecimy. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Co miłego się może wydarzyć, a na co warto uważać? Co w miłości? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada. Dobra? I oczywiście karta opiekuńcza. Karta opiekuńcza dla moich wagusi. <laughs> Cierpliwość. Jej, to co uwielbiamy najbardziej. Cierpliwość. Bądź cierpliwy. Bądź gotów poświęcać rzeczy dobre dla wielkich. No i dobra. To co, biorę talię dopowiadającą <laughs> i lecimy z naszym czytaniem, kochani. Energia ogólna na nadchodzący tydzień. Trójka buław. Oczekiwanie. Oczekiwanie, stagnacja, taki zastój bym nawet powiedziała. Na coś, kochani, czekacie. Albo na jakąś wiadomość zwrotną, albo na jakąś deklarację od kogoś, albo na wiadomość, albo na jakiś rozwój zdarzeń, rozwój sytuacji. Wydaje mi się, że jakiś pierwszy krok został zrobiony, jakiś pierwszy ruch z waszej strony i teraz czekacie tak jakby na jakąś informację, na sytuację zwrotną, tak? No jest faza oczekiwania, faza wyczekiwania kogoś, czegoś, jakiejś nadarzającej się okazji. No, tak to wygląda. Dobra, zobaczmy, na co tutaj te moje wagi kochane tak czekają. Co miłego się może wydarzyć? Czwórka mieczy, odpoczynek. Odpoczynek, kochani, czas regeneracji. Może potrzebujecie tutaj chwili dla siebie. Może wydarzyło się ostatnio w waszym życiu coś trudnego, a jeżeli nie trudnego, to może po prostu był to ciężki jakiś okres zawodowo, rodzinnie, pracowo, życiowo, jakkolwiek i po prostu potrzebujecie odpoczynku. Zwyczajnie odpoczynku, kochani, regeneracji, zadbania o siebie.
O swoją fizyczność, o swoją duchowość, o swój umysł, o swoje serce, tak? Także, kochani, jeżeli wyjeżdżacie na urlop, cudownie. Jeżeli nie, bardzo Was proszę, znajdźcie odrobinę czasu właśnie tylko dla siebie, żeby podładować baterię, żeby się zregenerować, żeby się być może uleczyć. Może są jakieś problemy zdrowotne, kochani, nad którymi pracujecie. Jeżeli tak, to jesteście na dobrej drodze. Czwórka mieczy też symbolizuje już, że już pomału właśnie choroba mija, tak? Jesteśmy na dobrej drodze ku wyleczeniu, tak? No zobaczmy tą czwórkę mieczy, kochani. Świat. Trójka kielichów. A z kielichów, okej. Na spodzie mamy ósemkę mieczy, dziewiątkę buław, piątkę buław. No kochani, już widzę, po czym jesteście zmęczeni, tylko nie wiem, czego to dotyczy, bo to może dotyczyć spraw w domu, to może dotyczyć spraw rodzinnych, albo jakichś spraw w pracy, ale widzę, że ostatnio się działo. Ostatnio się działo, albo jeszcze się dzieje, że tak powiem, w tym waszym otoczeniu pracy. Jest dużo konfliktów. Macie wrażenie, że o wszystko musicie walczyć, że wszystko jest na waszej głowie, tak? Że to wy jesteście tym rannym żołnierzem, że obrywacie za każdym razem, kiedy coś idzie nie tak. I troszeczkę czujecie się jak w więzieniu, tak? Zastanawiacie się, w którą stronę ruszyć, co zrobić, co zdecydować, jaką decyzję podjąć, tak? No i kochani, urlop będzie jak znalazł. Urlop będzie jak znalazł, więc jeżeli wybieracie się na jakiś urlop, kochani, to będzie idealny moment na odpuszczenie właśnie tego, co was tutaj blokuje. Puszczenie po prostu w niepamięć albo i rozwiązanie jakichś spraw, nad którymi tutaj się głowiliście i przyjdą do was jakieś inspiracje, być może płynące ze strony właśnie najbliższych, znajomych, szczególnie jeśli wybieracie się tutaj w gronie rodziny, w gronie najbliższych, przyjaciół, na jakiś wyjazd, być może za granicę, być może nad morze, być może gdzieś tak o po prostu, żeby odpocząć. To nie musi być długi wyjazd, to może być weekendówka, ale będzie wystarczająca, kochani, dla Was, żebyście naładowali baterię, no i żebyście wpadli tutaj na jakąś nową inspirację, na jakiś nowy pomysł odnośnie Waszej przyszłości i odnośnie Waszej stabilizacji. Niektórzy z Was zechcą się pożegnać z tą pracą, która powoduje tyle konfliktów wewnątrz Was. Inni znajdą rozwiązanie, jak obejść to wszystko pokojowo, być może jak się tutaj rozwijać dodatkowo, żeby wejść na wyższy szczebel, żeby wejść na wyższe stanowisko. Kochani, bądź co bądź, przyjdą nowe inspiracje, nowe pomysły. No i mówię, przyda Wam się po prostu taki reset mózgownicy, żeby odejść od tych problemów, od tych sytuacji.
No ale kochani, dla niektórych z Was widzę, że to był ciężki okres, jeśli chodzi o sprawy sercowe. To był ciężki okres, jeśli chodzi o sprawy sercowe. Mogło dojść do jakichś kłótni, konfliktów. Może czujecie, że wiecznie Wy musicie walczyć tutaj o tą relację, o ten związek, o tą sytuację. Kochani, dla niektórych z Was to mogła być trójkątna sytuacja, bo mamy tą trójkę kielichów, która czasami właśnie mówi o trójkątach miłosnych, ale oczywiście nie musi. Wy najlepiej wiecie, jak to u Was wygląda. Ale widzę, że było wiele przepraw, wiele konfliktów i dużo takiego zastanawiania się, co zrobić w tej sytuacji. Część z Was jest tą osobą bardzo długo, to już jest małżeństwo. Część z Was widziała tą osobę jako kandydata na małżonka, na małżonkę, tak? Chciała pracować nad tą relacją, chciała, że tak powiem, polepszyć tą sytuację, tak? Wkładaliście całego siebie w tą sytuację. No, ale jak widać, część z Was się po prostu pożegna. Część z Was się pożegna. Część z Was być może jeszcze tutaj ma nadzieję, biorąc pod uwagę tą trójkę buław w Waszej głównej energii, że jeszcze się zejdziecie, że jeszcze Wam się uda tutaj rozwiązać stare sprawy i wygląda na to, że dla niektórych z Was tak może być, że dojdzie do porozumienia, dojdzie do pojednania i ten kielich miłości się między Wami odbuduje i to przyniesie Wam to ukojenie i tą satysfakcję. Ale część z Was wydaje mi się, że tu się kategorycznie pożegna, tak, z tą osobą, żeby poszukać po prostu nowej miłości, żeby poszukać nowej przyjaźni, nowej relacji, nowego związku, żeby po prostu poszukać szczęścia gdzie indziej, tak? Być może, tak jak mówię, wyjedziecie gdzieś, może tam się szykuje jakiś romansik wakacyjny, ale bardziej wydaje mi się, kochani, że tutaj będziecie regenerować swoje własne serduszko i skupić się po prostu na swoich własnych potrzebach, żeby uleczyć się do końca, tak? Żeby zadbać po prostu o siebie w tym momencie. Dobra, na co uważać, drogie wagi? Królowa Mieczy. Nie bądźcie zbyt ostrzy, wydaje mi się, w stosunku do siebie, w stosunku do innych też. Mówcie prawdę, szczerą prawdę, może z odrobinką łagodności, że tak powiem, bo jednak Królowa Mieczy potrafi być bardzo ostra w tych swoich słowach i potrafi ranić. Także jeśli rozmawiacie z kimś, to mówcie prawdę, ale tak w taki łagodny sposób starajcie się. Uważajcie też, kochani, w jaki sposób mówicie do siebie, bo to jest tak, że często uważamy na słowa w stosunku do innych, a sami siebie po prostu kajamy tak, że aż głowa mała, tak? Także bądźcie łagodni w stosunku do siebie, nie negujcie swoich sytuacji, nie negujcie swoich wyborów, nie krytykujcie, jak coś wam nie pójdzie, nie katujcie się za to, że gdzie była moja głowa, nie wiem, 15 lat temu, kiedy wychodziłam za niego za mąż, za nią za mąż, za nią, tak wiecie, i tak dalej. Także no po prostu bądźcie dla siebie łagodni, bądźcie dla siebie tacy opiekuńczy, bądźcie więcej wrażliwości w stosunku do siebie, kochani, tak? I powiedziałabym, no nie zamykajcie tych swoich emocji też, bo w tym momencie, jeżeli zwłaszcza jesteście świeżo po rozstaniu albo po jakiejś trudnej sytuacji z partnerem, partnerką, możecie mieć teraz taką ochotę po prostu zamknąć swoje serce właśnie w klateczce, na kłódkę i do wszystkiego podchodzi tylko i wyłącznie tak na ostrzu noża, tylko za pomocą rozumu i logiki. No ale tak się nie da funkcjonować na dłuższą metę, prawda? Dobra, to co w miłości zobaczmy. Czwórka buław. Czwórka buław jest kartą świętowania, jest kartą radości, jest kartą małżeństwa. Ja sobie najpierw dopowiem tą kartę i zaraz będę Wam mówić, co dalej. No właśnie, o to chodziło. Miałam takie przeczucie. No właśnie, kochani. Część z Was bardzo się martwi o małżeństwo, w którym już funkcjonuje, albo o taki związek, w którym już funkcjonuje dłuższy czas. Dla niektórych z Was mówię, że to jest małżeństwo, bo mamy tą dziesiątkę, boże nie dziesiątkę, dziesiątkę kielichów i tego arcykapłana, tak? Także mamy tutaj już poważny związek, dłuższą relację. Więc jeżeli jesteście w takowej, jesteście w takim związku i ostatnio coś tutaj nie grało, kochani, mieliście nieprzespane noce, dużo zmartwień, dużo konfliktów z tym związanych. Wygląda na to, że sytuacja naprawdę się polepszy, także na spokojnie. Jest tylko od Was wymagane takie odpuszczenie, wyjście z jakiejś strefy komfortu, nie trzymanie się tak kurczowo jakichś swoich racji, swoich sytuacji, tak? Wydaje mi się, że tutaj partner też musi popuścić gdzieś tam jakąś swoją kontrolę i troszeczkę poszerzyć się na Was, na Wasze potrzeby. Oczywiście, wszystko da się dogadać, kochani, wszystko da się dogadać, tylko trzeba tutaj podjąć odpowiednie działanie w kierunku właśnie spełnienia swoich marzeń. Trzeba przede wszystkim zaglądnąć w głąb siebie, kochani, zaglądnąć w głąb siebie i musicie sami sobie odpowiedzieć, czego tak naprawdę pragniecie. Co jest waszym spełnieniem marzeń? Kto jest waszym spełnieniem marzeń? Jeżeli dojdziecie do wniosku, że ta osoba się nigdy nie zmieni i zawsze będzie tak, jak jest, no to zastanówcie się, czy warto po prostu dalej w to inwestować, czy nie lepiej zrobić sobie jakąś przerwę, tak? Kochani, cokolwiek nie zdecydujecie, to ma być decyzja zgodna z wami. Także tutaj zajrzyjcie, mówię, w głąb siebie i podejmijcie decyzje, które podpowiada wam serce. Tylko nie słuchajcie, proszę, ego. Nie działajcie z perspektywy strachu, z perspektywy lęku, że nie wiem, zostaniecie sami i nigdy już was nikt nie pokocha, albo że boicie się, że ta sytuacja się już nigdy nie poprawi. Posłuchajcie swojego serca, posłuchajcie swoich odpowiedzi płynących z miłości, tak?
I tam znajdziecie po prostu właściwą odpowiedź. Co dalej z tą relacją? No tak jak mówię, jeżeli zechcecie nad tym pracować, da radę, ale tu jest potrzebne wyjście poza ramy. Tu jest kwestia pokonania jakichś swoich lęków, lęków partnera, tak? I po prostu zadziałanie jakimś troszeczkę innym sposobem, żeby ta miłość, żeby ta radość mogła wrócić do waszego związku, tak? Żeby było dobrze po prostu, tak? Żeby było dobrze. No, kochani, dla tych, którzy są w świeżej relacji, to bym powiedziała, że ta relacja też w ostatnim czasie mogła mieć jakieś problemiki, jakieś nieprzespane noce i jakieś gdzieś tam trudności po drodze. Aczkolwiek mamy piękną ewolucję związku, piękną ewolucję na wyższy poziom. Wydaje mi się, powiem Wam też taką historię. Wydaje mi się, że dla niektórych może też być tak, w zależności czy jesteście mężczyzną czy kobietą. Mówię teraz do moich mężczyzn bądź do mężczyzn, tak, no bo mężczyźni zazwyczaj się jednak oświadczają, tak? Moi drodzy panowie wagowie, jeżeli macie jakąś kandydatkę na przyszłą żonę i zastanawiacie się, jak to zrobić i macie nieprzespane noce i zastanawiacie się, czy zostaniecie zaakceptowani, czy nie zostaniecie odrzuceni i czy w jakiś sposób się oświadczycie, czy cokolwiek, czy to wszystko wyjdzie i tak dalej. No ogólnie nie śpicie po nocach i się martwicie, kochani, przestańcie, tylko to zróbcie. Bo patrzcie, tu mamy piękne karty, mamy dziesiątkę kielichów, mamy arcykapłana, mamy czwórkę buław, mamy tego króla buław i mamy tą czwórkę pentakli, która mówi o was, kochani, wyjdźcie ze swojej strefy komfortu i w końcu zadziałajcie, tak? Bo tutaj jest szczęście wam pisane. Także, kochani, ruszajcie do przodu, ruszajcie do przodu i naprawdę przestańcie rozkminiać to wszystko w głowie, po prostu działajcie, tak? A będzie z tego powodu dużo świętowania, dużo radości i dużo szczęścia. Więc luziorek. Single. Single, single, single. No właśnie, co ja tam wcześniej wspomniałam chyba, tak? Coś mówiłam, że możecie poznać nową miłość? Chyba nie wiem, czy ja to wspominałam. No właśnie, możecie poznać nową miłość. Szczególnie jeśli wybieracie się na jakąś imprezę, na jakiś wyjazd ze znajomymi, jeżeli wybieracie się na tym wyjeździe na jakiś dancing, na jakąś imprezkę, ale kochani, uważajcie, bo ta osoba może nie być sama.
Może być już w związku małżeńskim. Ja nie mówię, że w tym związku małżeńskim się super układa, bo biorąc pod uwagę, że dziewiątka mieczy jest przy tym, ta osoba poważnie chyba się zastanawia nad rozstaniem z partnerem, partnerką, ale być może wiążą ich jakieś jeszcze sprawy finansowe, z którymi musi tutaj zawalczyć, zanim gdzieś tam sięgnie po swoje marzenia. Wydaje mi się, że jest tutaj duża atrakcyjność, kochani, między Wami i jest duża chęć, gdzieś tam powiem, zadziałania w Waszym kierunku, ale tak jak mówię, nie dajcie się ponieść emocjom, ponieważ ewidentnie tutaj wychodzi z tego, że ta osoba jest jeszcze w stałej relacji, posiada rodzinę i no nie do końca jest jeszcze po rozwodzie. Więc miejcie to na swojej uwadze, jest duża chemia, duża pasja, duża chęć przełamania tych trudności, jest też aktywność ze strony tej drugiej osoby, będzie o Was zabiegać, będzie Was kusić, będzie Was mamić, będzie Was, wiecie, <laughs> te sprawy i może być naprawdę bardzo przyjemnie, ale uważajcie, tak jak mówię, nie angażujcie się za bardzo, ponieważ ta osoba jeszcze nie zakończyła pewnych spraw, jest w trakcie, podejrzewam, albo jakiejś sprawy rozwodowej, albo jeszcze nie nawet. Jest tam dużo konfliktów w tym związku, tak, w tej relacji, ale mówię, nie jest jeszcze singlem. No ewidentnie nie jest jeszcze singlem, tak? Może zmierza ku temu, ale oficjalnie jeszcze nie jest, więc uważajcie, żeby się nie zaangażować za szybko. Właśnie, bądźcie cierpliwi, tak? Jeżeli czujecie, że to może być to, to może warto poczekać, ale jeżeli nie, no to może lepiej poszukać miłości gdzie indziej. Dobra, wagi, rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. Mamy kochanków, kochani. To jest karta bliźniąt. Także możecie mieć z jakimś bliźniakiem do czynienia, ale karta kochanków jest czysto kartą mówiącą o wyborach. Także albo wy stoicie tutaj przed jakimś wyborem a propos jakiejś relacji swoich bliskich, albo ktoś z waszych bliskich stoi przed jakimś wyborem. Zobaczmy tych kochanków. Rycerz buław. Królowa pentakli. Piątka kielichów, dwójka pentakli, dwójka mieczy, kochankowie. Trzy karty mówiące o wyborze. O takim rozstaju dróg. Widzicie? Dwójka, dwójka i szóstka w sensie kochankowie. No, ktoś jest na poważnym rozstaju, tak? I zastanawia się, gdzie znaleźć swoje szczęście, swoje zwycięstwo. Powiem Wam tak, możecie mieć w swoim otoczeniu osobę, która też jest w jakimś stałym związku i zastanawia się, co w tym kierunku dalej zrobić.
Nie wiem, czy tu nie pojawiła się jakaś osoba trzecia. Możecie mieć taką sytuację, jeżeli macie do czynienia z jakimś bliźniakiem, bądź może z osobą z trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec, może to być też ktoś z trygonu ognia, baran, lew, strzelec, ale oczywiście nie musi. Jeśli macie taką jakąś przyjaciółkę, przyjaciela, kogoś, kto już ma rodzinę albo jakiś stały, konkretny związek, wydaje mi się, że tutaj mogła się pojawić osoba trzecia. Być może ze strony partnera, partnerki, być może ze strony tego waszego przyjaciela, przyjaciółki, tak? Pojawił się po prostu jakiś romans, romansik, tak? Pasja, namiętność, tak? I wskoczyła do tego związku. No i wydaje mi się, że sprawa się wydała, tak? Bo mamy tą piątkę kielichów, wydaje mi się, że sprawa mogła się wydać no i mleko się rozlało, tak? I coś tu się skończyło. Ktoś tu się obraził, ktoś tu się rozstał, ktoś tu popełnił jakiś błąd i teraz płacze nad rozlanym mlekiem. I ja wcale się nie dziwię, że trzy karty ponownie wyszły mówiące o wyborze, bo teraz zastanawia się, jak naprawić tą sytuację, jak popracować nad tą sytuacją, żeby to koło mogło znowu się odwrócić i żeby sprawy mogły się polepszyć, tak? No i moje drogie wagi, wygląda na to, że Wy tutaj będziecie taką osobą, która będzie wspomagać energetycznie i być może też tak radowo, nie? Tą osobę. Co dalej, co dalej, tak? Widziałam tu na spodzie tego Króla Mieczy, więc będziecie logicznie podchodzić do tego wszystkiego. Wydaje mi się, że uda Wam się dojść do jakiejś takiego, wiecie, sedna sprawy i odnaleźć siłę w tej sytuacji, żeby tutaj zadziałać, tak? Wydaje mi się, że tutaj udzielicie dobrych rad, jakby nie patrzeć tej osobie. W którym kierunku powinna gdzieś tam pójść. Myślę, że ona też dokona jakiegoś właściwego wyboru, co dalej. No, ale jak sytuacja się potoczy, no to nie wiem, tak? U każdego to będzie troszeczkę inaczej. No dobra. Praca i finanse, kochani. Zwycięstwo! Yeah! Lubię tą kartę. No, drogie wagi, sukcesik jakiś na horyzoncie. Sukcesik, sukcesik i jeszcze raz sukcesik. Zwycięstwo. Uda Wam się dopiąć jakiś projekt, zostaniecie docenieni przez szefa, szefową. Uda Wam się, nie wiem, założyć swoją działalność, zostać rozpoznanym za swoje starania i za swoją pracę, tak? Także, kochani, to jest sukces w najczystszej postaci. Docenienie, podwyżka albo jakiś awans. To jest, jeżeli macie taką pracę, w której jesteście rozpoznawani przez ludzi, to zostaniecie rozpoznani przez właściwych ludzi, którzy może gdzieś tam Wam wspomogą jeszcze wspiąć się wyżej po tych szczeblach kariery, tak? Piękna karta, piękna moje wagi. Pff, dziesiątka pentakli. Aż nie wiem, czy chcę dokładać więcej. No sukces finansowy do Was idzie, fantastyczny.
A, no właśnie. Wiecie, co Wam powiem? Wiecie, co Wam powiem, kochani? Wygląda na to, że tutaj unikniecie jakiejś wieży albo uniknęliście jakiejś wieży i wiecie przez co? Wiecie przez to? Za to, że czekacie i za to, że jesteście cierpliwi, moi drodzy. Bo mamy tutaj tą odwróconą królową buław i mamy odwróconą wieżę. Czyli powiem Wam tak, że jeżeli gdzieś tam po części mieliście nadzieję, że coś przyspieszy, że może Wy coś zrobicie, żeby zrobić coś szybciej, żeby zadziałać, żeby, wiecie, naciskać i tak dalej. Ale coś w głębi serca Wam podpowiada, że nie, lepiej przeczekać. Lepiej poczekać, lepiej zachować tą cierpliwość, lepiej nic nie robić w tej sytuacji, tak? Niech to się rozwinie samo. Kochani, to jest najlepsze, co możecie w tym momencie zrobić. Poczekać, nie działać. Wtedy unikniecie jakiejś katastrofy, unikniecie wieży, ponieważ za waszymi plecami może dzieje się coś, czego nie jesteście świadomi. Może są tu jakieś konflikty, może są jakieś trudne sytuacje do pokonania, ale mówię, wy się w to nie wpierdzielacie, tak? Wy robicie swoje, czekacie spokojnie, jakieś tam statki zostały puszczone z waszej strony, czy teraz czekacie na odpowiedź zwrotną i kochani, ta odpowiedź zwrotna przyjdzie przez to, że zachowaliście cierpliwość, nie narzekaliście, nie naciskaliście, przychodzi do was to spełnienie marzeń, kochani, spełnienie marzeń, które przyniesie wam dziesiątkę pentakli, czyli sukces finansowy, spełnienie finansowe, materialne, zabezpieczenie się na przyszłość. Kochani, nie wiem, czym się zajmujecie, nie wiem, co robicie, ale kuźwa, kupa kasiory do was idzie. Więc cudownie, zostańcie na tej drodze, w której jesteście, nie róbcie nic w tym momencie, sukces przyjdzie do was sam, rozumiecie? Akurat to jest taki tydzień, w którym naprawdę nic nie musicie robić, w którym nie musicie działać, wręcz przeciwnie, musicie zachować cierpliwość i czekać. A dziesiątka pentakli do was idzie. Wow! Wagi! Grubo! Nie wiem, co się u was dzieje, ale fajnie. Ja bym chciała, żeby tak było. <laughs> Ja czekam na tą dziesiątkę pentakli, także zapraszam, zapraszam. <laughs> Dobra, kochani, to co rada dla was? Śmierć, odrodzenie. No, kochani, wymagana jest jakaś transformacja od was. Wymagana jest jakaś transformacja. Nie bójcie się też zmian w swoim życiu. Zastanówcie się, co w waszym życiu musi umrzeć, żebyście mogli odrodzić się na nowo. Z czym bądź z kim się trzeba pożegnać, żeby móc narodzić się na nowo. Zastanówcie się, jakie swoje cechy musicie pożegnać albo nad którymi musicie popracować, że tak powiem, żeby stać się nową osobą, tak? Jakie blokady usunąć, nad czym popracować, tak? To jest wszystko mówiące właśnie o typowej takiej transformacji w waszym życiu, więc tu musicie coś przeredagować, coś zmienić, żeby mieć lepsze życie, żeby być po prostu sobą. Może właśnie o to chodzi, żeby być sobą, kochani. Zastanówcie się, czy są takie sytuacje, które was blokują w byciu sobą. Gdzieś, gdzie nie możecie pokazać swojej prawdziwej twarzy, gdzieś, gdzie udajecie, gdzieś, gdzie nie czujecie się do końca sobą, że musicie, nie wiem, założyć jakąś maskę przed kimś, tak? Zastanówcie się nad takimi tematami i popracujcie nad tym, bo to jest, wygląda, że to będzie bardzo, bardzo ważne w tym tygodniu i że to jest dobry czas właśnie na tego typu transformację, tak?
No dobra, no to co? Zwierzaczek dla Was. Zwierzaczek dla Was, zwierzaczek dla Was. Co mamy? Bobcata. Life is a mystery. No pewnie, że tak. Życie to zagadka, życie to misterium, życie to nieznane. I chyba to jest takie fajne w życiu, mi się wydaje, bo jakbyśmy znali każdy kolejny krok i mieli na tacy podane wszystko, jak sprawy się potoczą, to już chyba nie byłoby tak fajnie, co? Właśnie ta tajemnica jest super. Co mamy na spodzie? Mamy sokoła. Let spirit be your guide, czyli pozwól się prowadzić górze, pozwól się prowadzić swoim aniołom, Bogu, pozwól się prowadzić swoim przewodnikom duchowym. One dobrze Cię poprowadzą przez tą transformację, przez te zmiany, przez osiągnięcie celu. Ku prawdziwej miłości, ku prawdziwemu ciebie, tak? <laughs> Pięknie! Dobra, kochani, to co? Raz, dwa, trzy, odpowiadamy sobie na pytania. Świeczka zgasła. Tradycyjnie chyba już u Was, drogie wagi, ale to też jest zapowiedź zmiany. To też jest zapowiedź tej transformacji. Ona już chyba trzeci raz pod rząd, z tego co wiem, w Waszych tygodniówkach gaśnie. No i ewidentnie chcę Wam coś pokazać. Dobra, to ja tylko zapalę nową świeczkę. Tak na te odpowiedzi anielskie na koniec, żeby jednak coś tu nam się paliło. A tak cały czas ją obserwowałam, zastanawiałam się, zgaśnie, nie zgaśnie, zgaśnie, nie zgaśnie i zgasła. <laughs> Dobra, coś się dużego do Was zbliża po prostu, coś się naprawdę dużego do Was zbliża, moje drogie wagi, więc bądźcie czujni. Akurat mam wrażenie, że ten wrzesień może być ogólnie dla naszego znaku dosyć transformacyjny i dosyć, dosyć ważny. Nie wiem, czego mam takie poczucie, ale cały czas mam w swoim brzuchu taki niepokój, ale jednocześnie taką ekscytację. Nie wiem, czy też to macie. Że coś idzie, nie wiem co, ale coś idzie. No zobaczymy. Dobra, kochani, 1, 2, 3. Jeśli macie jakieś pytania, losuję dla Was 3 odpowiedzi. Odpowiedź numer 1 mamy. Odpowiedź numer 2 mamy. I odpowiedź numer 3 mamy. Dobra, to co? Odpowiedź numer 1 dla Was brzmi mało prawdopodobne. Odpowiedź numer 2. Kompromis. Czyli odpowiedzią na Twoje pytanie jest kompromis. To jest fajny symbol wagi. Wasz, jakby nie patrzeć. I odpowiedź numer 3 to <gasps> nie. I to z wykrzyknikiem, czyli takie nie. Nie wiem, o co pytaliście, ale tutaj kategoryczne nie. Dobra, moje wagunie kochane, to by było na tyle. Życzę Wam cudownego tygodnia. I co? I do zobaczenia za niedługo. Trzymajcie się. Pa, pa.